Poród to jest swoista rewolucja w strefie intymnej kobiety i to niezależnie od tego, czy był to poród naturalny, czy też cięcie cesarskie. Dlatego nic dziwnego, że zarówno moje pacjentki, jak i panowie pytają o ten pierwszy raz, o pierwszy stosunek po porodzie. Na ten temat chciałabym dzisiaj porozmawiać z moim gościem. Moim gościem jest Ewa Maj, która jest fizjoterapeutką uroginekologiczną.
Partnerem odcinka jest Kinder by Nature, marka naturalnych chusteczek dla niemowląt od pierwszych dni życia.
Strefą intymną kobiety zajmuje się wielu specjalistów. Ginekolog, oczywiście położna, a także od pewnego czasu fizjoterapeutki uroginekologiczne. To chyba, a właściwie zdecydowanie najmłodsza grupa specjalistów, która się tą strefą zajmuje. Jakiś czas temu mówiłam w jednym z moich filmów, czym to w ogóle jest ta fizjoterapia uroginekologiczna i na czym polega. Dzisiaj będzie moim gościem właśnie fizjoterapeutka uroginekologiczna Ewa Maj, która specjalizuje się w fizjoterapii mięśni dna miednicy u kobiet, pracując z pacjentkami z różnymi dolegliwościami uroginekologicznymi. Pracuje z kobietami w ciąży i po porodzie, łącząc różne formy terapii i treningu.
Witam bardzo serdecznie.
Cieszę się bardzo, że mam kolejnego świetnego gościa na tej żółtej kanapie i dzisiaj będzie bardzo ważny temat, o który często nieśmiało pytacie jeszcze w ciąży lub po porodzie, a mianowicie ten pierwszy raz po porodzie, pierwszy stosunek po porodzie i właściwie czy to boli, czy to może boleć jak pierwszy raz, dlaczego właściwie boli, bo szczerze mówiąc ja się spotykam z dwoma frontami, z takimi pacjentkami, które mówią, że to będzie ponowny pierwszy raz, oraz z takimi, które mówią, nie no, przecież jak przeszło tamtędy dziecko, to przecież już teraz, to ja się boję, że już nic nie będę tam czuła, tak? Więc jak to jest z tym pierwszym razem?
Generalnie pierwszy raz po porodzie i te dolegliwości, które z niego wynikają, to jest naprawdę powszechny problem wśród pacjentek. Odkopałam takie statystyki, że może to dotyczyć nawet 86% pacjentek po porodzie, więc no zdecydowana większość. I to nie są zazwyczaj tylko dolegliwości, nie mówimy tutaj tylko o dolegliwościach bólowych. Oprócz dolegliwości bólowych może to dotyczyć też na przykład zmniejszonego libido po porodzie, może pojawić się suchość, która gdzieś tam też łączy się z tym aspektem bólowym, no i wiele innych czynników, jeżeli chodzi o takie struktury stricte mięśniowe o których powiemy sobie dalej.
A powiedz mi, jak długo może trwać ten problem?
Tutaj zdecydowanie zależy od tego, jaka jest przyczyna tego problemu. Jeżeli chodzi o taki powrót do stosunków po porodzie, to najczęściej zdarza się około 2-3 miesięcy po porodzie. Pacjentki wracają.
A czy ten problem może minąć sam, czy raczej lepiej jest na to nie liczyć i szukać od razu pomocy? Oczywiście już abstrahując od tego, że może nie warto w ogóle się <laughs> męczyć, tylko szukać pomocy od razu, a nie liczyć na to, że trzeba swoje przecierpieć, żeby później było lepiej. Ale czy rzeczywiście jak z tym totalnie nic nie zrobimy, to jest szansa na to, że to się poprawi? Czy raczej, czy będzie się pogarszać, czy nie będzie się zmieniać?
Szansa zawsze jest na to, że minie samo, jak najbardziej tak, ale często jednak nie mija samo. Jeżeli chodzi o na przykład sytuacje, w których doszło do jakiegoś uszkodzenia w obrębie krocza, no to bardzo często jednak to krocze wymaga pracy. Zresztą ten czas, jeżeli nie zadziałamy, nie zrobimy totalnie nic, może być dość długi, a fizjoterapia jednak znacząco może pomóc go skrócić i wspomóc tą regenerację różnych struktur.
Czyli podsumowując, lepiej jednak się nie męczyć, <laughs> lepiej jednak jest...
Tak, lepiej zdecydowanie udać się do specjalisty. Zresztą zawsze dobrze mieć taką spokojną głowę i pewne rzeczy ocenić, czy wszystko jest w porządku, czy może jednak warto by było sobie działać z tym wcześniej.
Okej. No dobrze, a jak to jest, jeśli chodzi, bo już wspomniałaś o tych urazach krocza poporodowych, czy te blizny, które się w tym rejonie pojawiają, mają również wpływ na te dolegliwości bólowe?
No jak najbardziej. Każdy uraz może mieć wpływ na pojawienie się tych dolegliwości bólowych. Jednak blizna jest takim tworem, który powoduje, że ta elastyczność tych tkanek znacząco się zmniejsza. Może pojawić się też napięcie struktur dookoła, różne dolegliwości, nie tylko ciągnięcie. Czasem jak to napięcie jest duże, to nawet pieczenie czy kłucie w tym obszarze też może się pojawić.
A jak to jest po cesarce? Bo to jest w ogóle takie ciekawe, że po cesarce często słyszymy, a bo tam na dole to wszystko jest nietknięte, więc pięknie, super. No wygoi się brzuch, to już nic nie boli i tutaj akurat nie będzie tego problemu.
Po części jest to prawda, że nie było tego przejścia dziecka, ale bardzo wiele cesarskich cięć jednak poprzedzonych jest próbą porodu, więc to jest pierwszy aspekt. Druga rzecz jest taka, że w ciąży to dno miednicy też jest bardzo mocno obciążane, więc te dolegliwości to nie jest często tylko jakby wynik samego porodu, ale też właśnie tych wcześniejszych przeciążeń. Dodatkowym aspektem, który warto rozpatrzyć, jest blizna, która znajduje się po cięciu cesarskim, Bo w wyniku wzrostem przy takim intensywniejszym współżyciu też może dawać dolegliwości właśnie tutaj gdzieś w obrębie na przykład podbrzusza.
Bo my bardzo często w tym myśleniu o tych stosunkach poporodowych myślimy sobie tylko o tej sferze intymnej i o niczym więcej, ale nie zapominajmy, że nie tylko tam ten ból się pojawia, tak? Bardzo często jest tak, że po cięciu cesarskim nawet po jakimś dłuższym czasie są jakieś inne, no chociażby zrosty, prawda, które mogą mieć na to wpływ.
Dokładnie.
Niby ta blizna z zewnątrz patrząc się zagoiła, bo to jest niestety tak, że często się patrzy z zewnątrz na skórę, gdzie jakby to gojenie jest najłatwiejsze ze wszystkich warstw, można powiedzieć. Nie wiemy, co się dzieje w środku i zastanawiamy się, dlaczego boli nas, na przykład podbrzusze, no bo ten rejon też może
Dokładnie. Bardzo często jest tak, że blizny tak wizualnie wyglądają super, a gdzieś tam w środku trzeba by było z tym popracować, z tymi bliznami.
dzieje się, nie? A czy ten problem często ma podłoże takie czysto psychologiczne, czyli na przykład czy zdarza się, że przychodzi pacjentka z dolegliwościami bólowymi, nie udaje się znaleźć jakiejś uchwytnej przyczyny i wydaje się dość prawdopodobne, że ma to tło psychiczne?
Dosyć często zdarza się tak, że oprócz tych fizycznych dolegliwości, które występują i fizycznych przyczyn, które możemy znaleźć, no pacjentki jednak mają takie poczucie, że raz, że to ciało się zmieniło, że nie wygląda tak, jak wygląda. Druga rzecz jest, co można z tą blizną, która w wyniku urazu krocza się pojawiła, zrobić. Do tego dochodzą no, zmęczenie i wszystkie inne rzeczy, które się sumują z takiej sfery psychologicznej. Więc jeżeli rozpracujemy tą bliznę, jakby wyrównamy napięcie tkanek i z naszej perspektywy takiej fizycznej wszystko jest w porządku, a dolegliwości nadal występują, no to jakby trzeba odesłać pacjentkę dalej i warto taką współpracę z psychologiem nawiązać.
Oczywiście. To też ma drugie dno, dlatego też o to pytam, ponieważ ja dość często spotykam się z pacjentkami, u których głowa tak mocno tutaj pracuje, że one będąc nawet kilka tygodni po porodzie nie widziały swojej blizny na kroczu, bo one się bały tam popatrzeć i raz, że one nie chcą tam popatrzeć, kiedy ja do nich przychodzę, to czasami mają odwagę już to pokazać, to miejsce, ale bardzo często, gdy proponuję im jednak taką terapię u fizjoterapeutki uroginekologicznej, to znów się pojawia ta blokada, no bo znów te strefy trzeba komuś pokazać, tak?
To jest bardzo częste.
I że bardzo często to gdzieś jest tak poza logiką, <laughs> no bo skoro fizjoterapeutka pracuje z tym właśnie rejonem, to nie jest to dla niej niczym nadzwyczajnym, ale często w ten sposób się nie myśli, tak, że to wszystko, co się tam wokół dzieje, jest normalne, bo niekiedy są inne dolegliwości.
Tak.
Jeszcze <laughs> nie zapomnijmy o tym, że czasami nietrzymanie moczu po porodzie, które się pojawia, jest po prostu tak głęboko zawstydzające, że ta kobieta się boi spotkać z fizjoterapeutą w takim gabinecie, więc może powiedzmy o tym, że to, co tam się wydarza, to wszystko jest normalne i już chyba zdarzyło Ci się widzieć każdą sytuację, bo te pacjentki bardzo często wchodzą tam takie napięte, boją się, mówią: matko, ja mam problem z nietrzymaniem moczu, co jak coś mi się przydarzy tam w trakcie.
Tak. Tak. Nie będę mówić, że widziałam każdą sytuację, bo pewnie jeszcze nieraz mnie coś zaskoczy. Ale też chciałabym od razu zaznaczyć, że to nie jest tak, że pacjentka wchodzi i od razu prosimy ją, żeby się rozebrała i jakby jesteśmy sfokusowani tylko na to dno miednicy, bo często najpierw jakby zawsze zaczynamy sobie od wywiadu, a potem pracujemy najpierw z ciałem pacjentki tak bardziej zewnętrznie, żeby też no jakby ona poczuła się o wiele bardziej komfortowo, ale zdecydowanie zdarza się, że jakby jak już pacjentki obejrzały nawet to krocze, to często go zupełnie nie dotykały, tylko gdzieś tam przy takiej obowiązkowej pielęgnacji. No i tak, z tym też pracujemy, żeby no jednak pacjentka na wizycie też czasem to krocze swoje dotknęła i żeby po prostu w domu było jej o wiele łatwiej iść dalej.
Tak, to jest bardzo ważne, ale też fakt jest taki, że często ta kobieta pierwszy raz widzi, na przykład wtedy, kiedy ja do niej przychodzę, to pierwszy raz ma odwagę popatrzeć i bardzo do tego zachęcam, ponieważ niemal zawsze, właściwie chyba zawsze ten widok jest znacznie lepszy niż się spodziewały.
Mhm. Tak.
Bo się spodziewały tam nie wiadomo czego, a to jest blizna, którą nawet na początku ledwo co widać, tak?
Tak, to prawda. Tak.
Więc to nie jest nic strasznego ani wielkiego.
Tak. I okazuje się, że jak już pacjentki dotkną, zobaczą, to mówią, a nawet ciężko mi było tą bliznę znaleźć, bo ona jest taka malutka.
Dokładnie, więc to wcale nie jest aż tak straszne, ale pamiętajcie, że jeżeli same macie obawy, czy prawidłowo dbacie o tę strefę, to zawsze jest Wasza położna, zawsze jest fizjoterapeutka uroginekologiczna, do której w zasadzie warto pójść zawsze po porodzie, niezależnie od tego, jaki on był, i tam zostaniecie zaopiekowane przez profesjonalistkę, która się tym zajmuje na co dzień. A jak to jest, jeśli chodzi o to samopoczucie po porodzie? Bo bardzo często spotykam się z kobietami, które nie mogą usiąść w pełni po porodzie.
Mhm. Mhm.
Mówią, że mają problem z poruszaniem się. Ja widzę, że to jest trzeci, czwarty tydzień po porodzie, a ta kobieta mi mówi na przykład nawet przy okazji wizyty laktacyjnej, że wie Pani, bo ja karmię w takich i takich pozycjach, bo nie mogę jeszcze usiąść. I mnie to już zastanawia, dlaczego tak jest.
Mhm.
Oczywiście zawsze oglądam bliznę po porodzie i ona wygląda zupełnie normalnie.
Mhm.
I w tym momencie co się dzieje? Dlaczego tak jest i czy tak może być w takim czasie już po porodzie?
Tak, to przede wszystkim no, trzeba zaznaczyć, że te pierwsze dni czy ten tydzień jakby mogą powodować dyskomfort jak najbardziej i wtedy faktycznie unikamy takiego długiego przesiadywania.
Ale w momencie, kiedy to utrzymuje się długi czas i utrudnia to zdecydowanie funkcjonowanie, to warto sobie to skontrolować. Wiadomo, pierwszą osobą takiego kontaktu jest ginekolog czy położna, którzy wychwytują te problemy. Ale bardzo często w wyniku właśnie takiej ochrony organizm napina tkanki dookoła urazu i po prostu są one bolesne, tkliwe, pojawia się to ciągnięcie, które uniemożliwia czy utrudnia siedzenie. I wtedy jak najbardziej no to jest taki pierwszy sygnał, że z tą blizną trzeba by było popracować, czy z tym dnem miednicy po porodzie.
Tutaj jeszcze dodam, bo tak mi przyszło do głowy trochę z mojej bardziej perspektywy, że pamiętajmy, że te dolegliwości mogą być takie uczucie ciągnięcia chociażby w sytuacji, gdy jeszcze są szwy, co jest zupełnie naturalne i te szwy rozpuszczalne wydają się być lepsze, bo nie trzeba ich ściągać, ale niestety rozkładają się też znacząco dłużej niż ta tkanka tak naprawdę tego potrzebuje i ten dyskomfort wtedy może być. I jeszcze jest jedna rzecz, którą dość często widuję i o którą chciałabym Cię zapytać, to są te takie okrągłe poduszki z dziurą, na których pacjentki często siedzą przez dość długi czas po porodzie, żeby odciążyć krocze. Czy to jest dobre, czy niedobre z Twojej perspektywy?
Z takiej perspektywy fizjoterapeutycznej, to jasne, jeżeli one potrzebują na chwilę usiąść, zwłaszcza na początku i trochę jakby sobie ulżyć w tych dolegliwościach, to czemu nie można skorzystać? Ale taką pułapką jest przesiadywanie w tych poduszkach jak na normalnym siedzeniu, gdzie to krocze ma oparcie. Jeżeli chodzi o te poduszki, to nie przesiadujemy na nich, raczej jest to środek takiej doraźnej pomocy, ponieważ to dno miednicy wtedy też może się rozciągać i ta regeneracja zachodzi dużo dłużej. Po prostu dno miednicy jest wtedy bardziej w takiej poduszce obciążone.
Może jeszcze powiedzmy trochę na temat tego, wyobraźmy sobie, że się zgłasza do Ciebie taka kobieta, która ten problem z bolesnymi stosunkami po porodzie ma. Jak wygląda terapia? Jak wygląda to, co się dzieje w trakcie takich wizyt? W jaki sposób możesz pomóc?
To tak naprawdę w zależności od tego, co ustalimy z pacjentką w czasie wywiadu, co nam wyjdzie w trakcie badania. No właśnie, tak jak już mówiłam, nie tylko takiego wewnętrznego. W zależności od tej przyczyny, którą znajdziemy, to sobie działamy. No ale chyba taką najważniejszą rzeczą, którą pacjentki niepokoją przed pierwszą wizytą, to właśnie, czy muszą się jakoś specjalnie przygotować, czy będzie bolało, czy od razu właśnie pacjentka wchodzi a my przechodzimy do dna miednicy. To w zupełności tak nie jest. Czasem może być tak, że na pierwszej wizycie, jeżeli pacjentka nie czuje się komfortowo, to Nawet do tego dna miednicy nie przechodzimy.
Mhm. A zadam jeszcze takie pytanie techniczne, bo ono też czasami gdzieś tam pada. A propos tych stosunków po porodzie, czy są jakieś <laughs> techniki, to głupie słowo, może pozycje, sposoby, które zmniejszają te dolegliwości, taki dyskomfort, który się pojawia?
To na pewno taką rzeczą, którą warto sobie zawsze po porodzie wprowadzić, to jest dodatkowa lubrykacja.
Mhm.
Wtedy ten poślizg też ułatwia stosunek. No i na pewno taka czas i wyrozumiałość, którą pacjentki powinny sobie dać, że tam te tkanki mogą być jeszcze bardziej wrażliwe na dotyk, więc warto też przygotować się do tego stosunku jakąś na przykład trochę dłuższą grą wstępną. No jeżeli chodzi o pozycję, to najlepiej po prostu wypróbować, w których pacjentka z partnerem czują się dobrze, no bo to nie jest zawsze zasada, że ta jest najlepsza.
Mhm, okej, bo pewnie też zależy, co jest przyczyną tego dyskomfortu, tak?
Dokładnie.
Mhm. Okej, myślę, że na większość takich często padających pytań odpowiedziałyśmy w tym odcinku, ale oczywiście, jeśli macie pytania, to pytajcie w komentarzach. Oczywiście też przypominam, że pełny kontakt do mojego dzisiejszego gościa znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie odcinka i do zobaczenia.